Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam we wtorek, siódmego września. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Jest to rozdział szósty, wersety od dwunastego do dziewiętnastego. Posłuchajmy tej Ewangelii. Mniej więcej w tym czasie Jeszua wyszedł w góry, aby się modlić. I całą noc trwał na modlitwie do Boga. Gdy nastał dzień, zawołał swych talmidim i wybrał spośród nich dwunastu, którzy mieli być znani jako wysłannicy. Szymona, którego nazwał Kefą, Andrzeja, jego brata, Jakowa, Johanana, Filipa, Bartolomaja, Mattiahu, Tomę, Jaakowa ben Halfaja, Szymona zwanego Zelotą, Judę ben Jaakowa i Judę z Kiriot, który okazał się zdrajcą. I wszedł wraz z nimi i zatrzymał się na równinie. Był tam ogromny tłum jego talmidim wraz z wielkimi rzeszami ludzi z całej Judy, Jeruzalem i wybrzeża w okolicach Koru i Cydonu. Przybyli, aby go usłyszeć i uzyskać uzdrowienie z chorób. Ci, których dręczyły nieczyste duchy, byli uzdrawiani. I cały tłum usiłował go dotknąć, bo moc wciąż wychodziła z niego, uzdrawiając wszystkich. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, to jeden z tych fragmentów, które my, kapłani, bracia zakonni, misjonarze i misjonarki, siostry zakonne, bardzo lubimy. Taki moment powoływania, bo wszyscy wierzymy. Tu oczywiście ten opis dotyczy powołania kapłańskiego, ale wszyscy wierzymy, bo doświadczamy tego, że Pan powołuje, że to On sobie wybiera. Spójrzmy na dwa typy ludzi, które tutaj w tej Ewangelii zostały przywołane. Talmidim, już doskonale znamy ten, ten hebrajski zwrot, to znaczy uczniowie, Talmidim.
Oraz my znamy coś takiego jak apostoł, apostołowie. Tu zostało przetłumaczone już jakby bezpośrednio na taki nasz język. Apostoł to znaczy wysłannik, ten, który jest wysłany, ten, który jest posłany z, właśnie z czymś. Dzisiaj, gdybym tak chciał jakoś to uwspółcześnić, to oczywiście bardzo słabe porównanie, ale pozwólcie, to jest trochę taki kurier. Nie dlatego, że donosimy jakieś paczki do innych ludzi, do drzwi, przesyłki, ale mamy coś do zakomunikowania, do przesłania, do przekazania. Ten wysłannik jest wysłany z, właśnie od Chrystusa ku ludziom. Więc apostoł to jest ten, który jest posłany przez Jezusa, by głosił, uzdrawiał, udzielał sakramentów, karmił ludzi ciałem Chrystusa. Talmidim to my wszyscy, to każdy chrześcijanin, każdy ochrzczony, każdy z nas ma być uczniem Pana Jezusa. No, myślę, że nie ma lepszej pory jak ta, która właśnie się rozpoczyna, nowy rok szkolny i wielu, wielu uczniów, wiele set tysięcy uczniów w Polsce poszło, rozpoczęło nowy rok szkolny. Oni są uczniami. To znaczy, że przychodzą do szkoły nie po to, żeby się tam wymądrzać, ale po to, żeby pobierać nauki z języka polskiego, historii, angielskiego, biologii i tak dalej. My jako uczniowie nie jesteśmy po to, żeby się wymądrzać, ale po to, żeby słuchać nauki mistrza. I ktoś może oczywiście dzisiaj powiedzieć, a w jaki sposób mamy jej słuchać? No właśnie w taki, w jaki sobie to zamyślił nasz Zbawiciel, nasz mistrz. A zanim tych dwunastu wysłał, to modlił się całą noc. I on ich bardzo konkretnie nazwał. Jesteś Andrzej, jesteś Szymon, jesteś Jakow, jesteś Johanan. To znaczy Jan, Jakub, Andrzej, Szymon, Filip, Bartłomiej. Ty, oni mają bardzo konkretne imiona. Ja też jako kapłan mam bardzo konkretne imię, Łukasz. I nie ja sam, może już gdzieś to mówiłem, nie ja sam siebie wybrałem. Wierzę, ufam i doświadczam tego, ale gdyby tylko moje to było świadectwo, same przed sobą, to oczywiście ono jest dla mnie. Wczoraj rozmawiałem z jednym klerykiem, który już drugi rok jest w naszym zgromadzeniu i mówi: proszę księdza, na wakacjach spotkałem się z moimi kolegami, którzy już są po pierwszym roku studiów, dlatego że nie, po drugim roku studiów, dlatego że on po rocznym nowicjacie jest i po pierwszym roku studiów teologicznych w naszym seminarium w Kazimierzu Biskupim, a, a tam nasze seminarium należy pod Wydział teologii z Poznania, Uniwersytet Adama Mickiewicza, nawiasem tak mówiąc tylko. I on mówi, spotkałem się z moimi kolegami, którzy już są po drugim roku swoich studiów, Politechniki, różnych jakichś kierunków. I oni ze mną rozmawiają, e, oczywiście bardzo dobrze się znaliśmy, ciągle gdzieś tam podtrzymujemy kontakt. I oni mnie pytają, czy powiedz nam, ale tak szczerze, czy ty jesteś szczęśliwy? I on mówi do mnie, wie ksiądz co, ja naprawdę mogłem z, ze szczerością i z czystym sercem odpowiedzieć im tak, ja naprawdę jestem szczęśliwy. Ja naprawdę się cieszę z tego, co wybrałem, za czym poszedłem, za tym głosem. Ja się naprawdę czuję u siebie. Trochę tak jak na drodze, w jakimś nieznanym mieście, czy w jakimś po prostu regionie, gdzie szukamy drogi i nie wiemy, czy jedziemy w dobrym, czy w złym kierunku. Dodatkowo jeszcze być może pada deszcz i jest ciemno, nie ma takich urządzeń jak nawigacja. I teraz ja nie wiem, czy ja dobrze jadę. Dopiero kiedy zobaczę pewne kierunkowskazy, które już pokazują, że moje miasto jest za sto trzydzieści kilometrów, to już wtedy, nie znając nawet, co będzie za następnym zakrętem, ale czuję się już taki spokojny, że jestem na tej drodze, która prowadzi do mojego celu, do tego miasta. Być może jeszcze daleko, jeszcze kilka godzin, kilkanaście godzin, ale to jest ta droga. I gorzej, jeśli właśnie kierowca ciągle zawraca, nie wie, czy tu, czy w prawo, czy w lewo, za chwilę patrzy, no nie, oddalam się od mojego celu, wcale się nie przybliżam. To właśnie jest taki moment, w którym Pan pozwala młodym ludziom dzisiaj, pozwala, naprawdę mówię to z pełnym przekonaniem, pozwala dzisiaj odnajdywać tą właściwą drogę, a więc to powołanie. I nie chodzi tylko o powołanie do kapłaństwa, jakiekolwiek powołanie, którym obdarza nas Pan. Jeśli ci młodzi ludzie słuchają, jeśli słuchają. Moi kochani, i bardzo proszę o to, abyśmy modlili się za młodych ludzi, by mieli otwarte uszy, by mieli otwarte serce na to Boże wezwanie. Popatrzcie, Pan Jezus modlił się całą noc, całą noc, bo wiedział, że następnego dnia będzie musiał dokonać wyboru dwunastu ludzi spośród setek swoich uczniów. Będzie musiał wybrać dwunastu. Modlił się całą noc. Jakże często ludzie zapominamy o tym, żeby się modlić w jakiejś ważnej sprawie, nie tylko pięć minut, czy piętnaście, czy pół godziny, ale może nieraz czasami trzeba się modlić całą noc, a może i kilka nocy, a może i kilkadziesiąt nocy. Trzeba się modlić w tej sprawie. Trzeba omadlać tą sprawę do Ojca, prosić Boga. Jezus daje nam tego przykład. Trwał na modlitwie do Ojca całą noc.
Więc kochani, może też częściej módlmy się za tych młodych ludzi, którzy często są pogubieni. Ten, ten przywołany przed chwilą kleryk powiedział mi jeszcze jedną rzecz, taką dosyć smutną. Mówi, wie ksiądz, dwa lata temu, kiedy jeszcze rozmawiałem z tymi moimi kolegami, kiedy byłem w tym środowisku licealnym, liceum, to wie ksiądz, tam się pojawiały często jakieś narkotyki. Ja nie brałem, mówi, uczciwie się przyznaję, miałem inne priorytety i wartości, ale oni często przypalali tą tak zwaną trawkę. Dzisiaj po dwóch latach oni mi opowiadają o tym, że już nie przypalają co jakiś czas, ale właściwie, że kiedy byli na studiach, w akademiku, a był ten czas ym, właśnie takich studiów niestacjonarnych, ale online, to mówią mi, my prawie codziennie żeśmy palili trawkę. I wtedy wziąłem jednego z tych kolegów i powiedziałem mu, słuchaj, bardzo niebezpiecznie to, to, to co robicie, to jest bardzo niebezpieczne. Pamiętasz, jak mi mówiłeś, że wcale nie trzeba palić y, tak regularnie, bo ja sobie wtedy, kiedy chcę, patrz, ty już palisz regularnie. Ale nie przesadzaj, przestań. Dalej zamknięte, ślepe oczy. Wielu, wielu młodych ludzi dzisiaj niestety idzie taką drogą ślepoty na zatracenie. Inteligentnych, zdolnych, z dobrych rodzin często. Dlatego, kochani, ja tutaj nie mam na celu biadolenia, absolutnie nie. Tylko nie bądźmy naiwni, że dzisiaj w świecie, czy na studiach, czy w akademikach ludzie młodzi tam odmawiają różaniec. Nie, bo pewnie nigdy, albo, albo nie, nie było nigdy takiej tendencji, żeby cały, wszyscy studenci się modlili, chodzili z różańcem w ręku. Ale był taki czas, w którym więcej się modliła nasza młodzież niż dzisiaj. To mogę zaświadczyć po, po moim też doświadczeniu. Dlatego my musimy ich omadlać, my się musimy za nich modlić. Tak jak Pan modlił się dzisiaj całą noc za tych też młodych ludzi, których miał wybrać, bo przecież apostołowie byli młodymi ludźmi, i ich wybrał, ale nie tak, że sobie na chybił trafił, tylko się za nich modlił i dlatego my też módlmy się za młodych ludzi. Częściej aniżeli być może do tej pory. I do tego zapraszam też. My na Różańcu Bez Granic bardzo często modlimy się też o nowe powołania, za młodzież, o młodych, aby, aby potrafili w swoim życiu dokonywać właściwych wyborów. Zapraszam Was do tej modlitwy, wspólnej też na Różańcu i do osobistej modlitwy za młodych ludzi. A więc dzisiaj wszyscy mobilizujmy się, by szczególnie w tym dniu pamiętać o naszej kochanej młodzieży, choć niejednokrotnie pogubionej. Ale Pan ich sobie powybiera w odpowiednim momencie i niech tak się stanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem i do zobaczenia już jutro. Oczywiście, jeśli Bóg da.